Pięć tradycji świątecznych PRL, które zaginęły. Numer 2 pamiętają nieliczni. Numer 5 puste miejsce przy wigilijnym stole. Dziś to jedynie symbol, ale w PRL z tego miejsca naprawdę korzystano. Często zdarzało się, że siadał przy tym nakryciu samotny sąsiad albo niezapowiedziany gość. Numer 4. Kolejki po żywego karpia, który potem pływał w wannie aż do Wigilii. Numer 3. To byli kolędnicy, którzy chodzili od domu do domu, z pięknymi strojami i świąteczną gwiazdą betlejemską. Dziś już nikt nie kolęduje. Numer 2. Paczki świąteczne z zakładów pracy. W środku znajdowała się czekolada i pomarańcze, czyli towar w tamtych czasach luksusowy. Numer 1. Wysyłanie świątecznych kartek z życzeniami. W grudniu skrzynki na listy pękały w szwach.